Istotnym elementem budowania poczucia narodowego na Powiślu był rozwój polskiej oświaty. Nauka języka polskiego i religii była możliwa na podstawie zarządzenia Międzysojuszniczej Komisji Plebiscytowej w czterdziestu szkołach niemieckich. Powstały również pierwsze polskie przedszkola, ówczesne ochronki. Po przegranym plebiscycie, z inicjatywy Towarzystwa Szkolnego, działało dziewięć szkół podstawowych i kilka ochronek. Równocześnie rozwijały swą działalność polskie towarzystwa śpiewacze i teatry amatorskie. Organizowano wspólne spotkania, wycieczki, a także pielgrzymki. Ważnym momentem było powołanie polskiego gimnazjum w Kwidzynie, które otwarto w nowocześnie wyposażonym budynku dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Zasłynęło ono z wysokiego poziomu nauczania. Duży nacisk położono na wychowanie patriotyczne uczniów i naukę języków obcych. Działało harcerstwo oraz spółdzielnia kwidzyniaków. Początek drugiej wojny światowej przypieczętował tragicznie losy nauczycieli i uczniów na całym Powiślu.